Cześć, witajcie. Z tej strony gastroenterolog Marta Dobras, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj 7 czerwca. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Bezpieczeństwa Żywności. Myślę, że niewiele osób o tym wie, ale bardzo wiele osób oglądających filmy na tym kanale, im samym i również myślę, że wiecie, że mnie zależy na tym, żebyśmy byli bezpieczni właśnie pod kątem spożywanej żywności. Ja osobiście, zarówno jako lekarz, jak i mama, jako córka, słuchajcie, osoba, która kupuje jedzenie dla swojej rodziny, dla swoich bliskich i zaleca różnego rodzaju interwencje żywieniowe swoim pacjentom, bardzo mi zależy na tym, żeby żywność, którą spożywają wszyscy, każdy jeden, niezależnie od tego, co chce jeść, żeby to była żywność dla nas, dla Was, dla każdego bezpieczna. I w związku z tym, że mamy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Bezpieczeństwa Żywności, chciałabym Was zaprosić i zrobić taką małą autoreklamę na wywiad, na odcinek, który zamieściłam nie tak dawno, bo on około miesiąc temu, gdzie jest transmisja z posiedzenia Komisji właśnie do spraw bezpieczeństwa żywności, na której swój referat wygłosiła pani profesor Grażyna Cichosz. Słuchajcie, i tak trochę się już zdradziłam, bo mam wielką nadzieję, że uda mi się panią profesor zaprosić do wywiadu na mój kanał i trzymajcie kciuki. Jeżeli jest ktoś, kto pomógłby mi się z panią profesor skontaktować, to zostawcie komentarz pod tym filmem. Ale słuchajcie, przede wszystkim to po pierwsze zapraszam do oglądania filmu, link do niego zamieszczę tutaj pod tym filmikiem. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć tak od mojej strony, że ja jako coraz bardziej świadomy konsument, bo powiem Wam, że nie zawsze miałam taką wielką świadomość tego, jaki mamy problem obecnie z dostępem do wysokiej jakości produktów spożywczych, tak? To przede wszystkim priorytetem powinna być wiedza. Każdy z nas powinien mieć wiedzę na temat tego, co kupujemy, tak? Na temat pochodzenia żywności, na temat składu żywności, na temat technologii, w jakiej żywność została wytworzona, na temat całego łańcucha dostaw, opakowań. Wszystko powinno być dostępne dla konsumenta, który kupuje dany produkt.
Pomyślicie sobie, no nie ma miejsca na opakowaniu, żeby tam przyczepiać nie wiadomo jak długie opisy. Słuchajcie, można to zrobić w prosty sposób. Mamy teraz, każdy ma telefon, dajemy jakiś kod na zasadzie kodu QR albo czegoś podobnego. Najeżdżamy sobie telefonem i proszę bardzo, wyświetla się cała lista, skąd pochodzi, kto wyprodukował, jaki numer serii, jakie ma dodatki, wszystkie, nie tylko te, które są powyżej 2%. Każdy jeden dodatek powinien być, w jakiej technologii wyprodukowane, w jakim zakładzie, kto jest za to odpowiedzialny. Wszystko powinno tam być. Tak? Kto dopuścił produkt do spożycia? Ja takie informacje chciałabym wiedzieć, tak? I móc sobie, że tak powiem, zasejwować, czyli zachować te informacje i móc je porównywać. Myślę, że przy tym rozwoju technologii, który mamy obecnie, stworzenie takiej aplikacji nie byłoby żadnym problemem. Jest wiele programów, jest wiele osób, które zajmuje się tym, żeby etykiety były w takiej pierwszej, że tak powiem, rzucie na półce czytelne, żeby były proste, ale jak ktoś chce więcej informacji, to powinien dostać wszystko od A do Z, bo to od nas powinno zależeć, czy chcemy czytać etykiety, czy nie, a nie od osób, które zamieszczą na niej to, co chcą, żebyśmy przeczytali. Tak? Ja tak osobiście uważam, to jest moja opinia. Druga sprawa. Konsument powinien mieć prawo wyboru, czyli my powinniśmy mieć do wyboru produkty. Bo one powinny być dostępne. One powinny być dla nas w określonych, niedalekich miejscach. Tak? To nie chodzi o to, żebym ja, chcąc kupić kawałek dobrej wołowiny, to musiała jakby to przeszukiwać tony miejsca. Fajna jest inicjatywa w Łodzi, gdzie mamy targ rolników, gdzie oni przyjeżdżają i mogą się wystawiać. Tak samo mamy takie targi lokalne, okej, ale według mnie powinna być promocja małych gospodarstw, małych lokalnych wytwórców żywności, takich małych właśnie producentów, ale też dystrybutorów, bo słuchajcie, ja widzę, że znikają miejsca, w których dostępne były takie miejsca, takie produkty. Prosto, że tak powiem, im krótszy łańcuch dostaw i im mniej pośredników, tym lepiej. Tak więc ja osobiście, jak tylko mogę robić zakupy i kupować od naszych tutaj lokalsów, to jak najbardziej i Was również do tego zachęcam.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo żywności, to jest edukacja. To, co ja tutaj robię na kanale, słuchajcie, ale to powinno być już od szkoły, tak? My powinniśmy mieć dostęp do rzetelnej wiedzy, do niezależnej wiedzy, tak? Na taką, na którą nie mają wpływu ani producenci, ani koncerny, ani marketingowcy, ani politycy, ani, no, to powinni być niezależni eksperci. Ta wiedza powinna być szybko aktualizowana, słuchajcie. Nie tak, że my, naukowcy, dowiadują się o czymś, sprawdzają i wiedzą, a powszechnie to, że tak powiem, jest dostępna wiedza po kilku latach. No tak nie powinno być. Teraz i tak ten jakby czas od momentu jakby zdobycia wiedzy do jej rozprzestrzenienia się jest krótszy niż kiedyś, ale to i tak według mnie jest za długo. Poza tym ta edukacja powinna być prowadzona w języku zrozumiałym dla każdego. Czyli nie to, że artykuły są pisane przez naukowców dla naukowców, tylko że każdy, kto usiądzie i będzie chciał przeczytać, będzie rozumiał, o czym czyta. I to powinno być jedno z podstawowych kryteriów, bo z tego, co ja widzę, bardzo wiele osób chciałoby jakby znaleźć wiedzę, ale jest napisana i podana tak nieprzystępnym językiem, że no to odpycha. To odpycha, słuchajcie, no to ja mam dokładnie to samo. Jak czytam coś, co jest dla mnie zbyt skomplikowane i techniczne, no nie jestem w stanie przez to przejść, mimo mojego poziomu wykształcenia. No i co jeszcze? My jako konsumenci powinniśmy mieć możliwość kontroli. Nie mówię, że my mamy kontrolować producentów i jeździć po fabrykach. Nie, nie, ale chodzi o to, że jeżeli coś kupujemy, że jeżeli coś widzimy na półkach i coś nam się nie podoba, tak? Mamy tutaj takie poczucie, że jest fałszerstwo, że nie do końca to jest zgodne z opisem, żebyśmy mieli gdzie to zgłosić, żeby były takie organy, które wspierają konsumentów, a nie, słuchajcie, producentów. Łańcucha dostaw, przechowywania, to z czego są produkowane opakowania, tak? Co się dzieje z niewykorzystaną żywnością i tak dalej, słuchajcie. Bardzo to taka powinna być wzajemne zaufanie, ale również wzajemna kontrola, tak? Pamiętam, Taka, no, żebyśmy mieli taką możliwość, tak? Że to nie są jakieś bardzo skomplikowane procedury. Coś prostego. No, kupiłem w sklepie, otworzyłem, nie podoba mi się to, biorę taką żywność i wiem, gdzie mam ją zanieść, albo wiem, gdzie mogę ją wysłać, żeby tam zajęli się, czy to jest zgodne z tym, co deklaruje producent, tak? I też myślę, że postęp technologii jest taki, że sprawdzenie osób, które, że tak powiem, nie do końca to, co sprzedają, z tym, co deklarują, się zgadza, będzie dosyć proste. Mamy w Polsce takie miejsca, nie mówię, że nie, bo to jest i Główny Inspektorat Sanitarny, i Główny Inspektorat Weterynaryjny, Inspekcja Ochrony Roślin Nasiennictwa i samo Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju. Ale powiedzcie mi, do kogo tam uderzyć? Do jakiego pokoju? Gdzie to napisać? Słuchajcie, no jakby człowiek miał się przez to wszystko przekopać, a to powinno być bardzo jasne, to powinno być na wierzchu, o tym powinniśmy wiedzieć, o tym powinniśmy być edukowani, więc słuchajcie, wymagajcie. Mamy również NGO-sy, bo udało mi się znaleźć kilka miejsc, kilka organizacji pozarządowych, które też zajmują się właśnie jeżeli chodzi o bezpieczeństwo żywności. I to jest Federacja Polskich Banków Żywności, to jest Koalicja Żywa Ziemia, znalazłam, Fundacja Kupuj Odpowiedzialnie, Instytut Spraw Obywatelskich, Slow Food Polska i Food Sharing Polska. To są takie pozarządowe organizacje, które wspomagają właśnie tutaj w różnych obszarach produkcji żywności. Co od siebie mogę zaapelować? Jedzmy nieprzetworzoną żywność. Jedzmy, nie marnujmy, tak? Dzielmy się, jeśli mamy nadmiar. Kupujmy tylko tyle, ile potrzebujemy. Kupujmy sezonowo, kupujmy lokalnie. Słuchajcie, wasze zdrowie na pewno ulegnie poprawie. Na koniec dzięki wielkie za wszystkie lajki, za subskrypcje, za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Słuchajcie, jeszcze zapraszam Was, linki do wywiadów, linki do podcastów z panią profesor Cichosz zamieszczę Wam w opisie tego filmu. Dzięki wielkie, trzymajcie się bezpiecznie, cześć, pa pa.